Witam wszystkich, w tym odcinku em, zaprezentuję e, FIFA Ultimate Team. Miałem już wczoraj nagrany odcinek, ale dopiero później okazało się, że nie włączyłem mikrofonu, tak więc za karę dzisiaj postaram się wrzucić em, dwa bądź trzy nawet może odcinki. Em, tak więc ja mam zamiar otworzyć pierwszą paczkę e, w FIFA trzynaście. Mm, tak więc zobaczymy, co dostaniemy. Em, później przedstawię tak bardzo szybko, jak zarobić pierwsze pieniądze i pokażę jednego mecza. Tak więc ja ryzykuję i kupuję siedem i, e, paczkę za siedem i pół tysięcy. Okej. Um, chyba nic ciekawego. Um, Cisse, Cisse, Cisse. Nie wiem, nikogo nie discarduję, nikogo nie, nie będę sprzedawał. Znaczy nikogo nie, nie będę usuwał. Mm, wszystkich wrzucam do e, stacku. Jak to, nie wiem, jak to nazwać. Um, no trade pile'a <laughs> po angielsku. Mm, gdyż no nie wiem, jaki piłkarz ile jest warty. Stadio Olimpico to będzie warte dość, tak? Mm, wszystko. To, to sobie zostawię. Mm, to, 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 to też sprzedam. Może mi się zwróci. Um, to zostawię, bo przyda mi się. A to... A to... A, a to sprzedam. Okej, tak, tak więc jak widzicie, mm, nie wiem, czy uda mi się odrobić to, co s-, prawdopodobnie straciłem. Mm, tutaj jest mój skład. Um, nie chcę tutoriala. Um, kupiłem Llorente, właściwie miałem go, e, wcześniej kupionego, ale szedł na sprzedaż. Postanowiłem, postanowiłem, że wrzucę go do składu, zobaczę, jak się gra. Um, jest całkiem przyzwoicie. Pierwszy mecz zdobyłem nim dwa gole. Um, ale i tak go pewnie sprzedam. Ok, tak więc tutaj jest mój skład. Żadnych kokosów nie mam na razie. Słaba chemia, um, bo nie, nie zagłębiałem się w sz-, kupowanie zawodników. Na razie. Mm, tutaj mamy to. Em, na razie zarabiam na, y, na brązowych świecących, em, powyżej sześćdziesiąt overall. Em, na początku starałem się ze wszystkich lig, em, kupować zawodników, em, po sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt maksimum. Em, no ale, em, później stwierdziłem, że będę kupował z jednej ligi, a jakiejś takiej bardziej znanej. Trochę już na tym zarobiłem, nie ma, nie ma jakichś wielkich pieniędzy. Mm, ale dla początkujących myślę, że jest to, jest to dobra metoda. E, sto pięćdziesiąt coinów to niedużo, a można zarobić, e, pięćset. Już za tyle wystawiam. czterysta, pięćset kup teraz. E, często się właśnie sprzedawały po kup teraz. Mm, nie będę teraz tego wystawiał. Mm, wczoraj, kiedy nagrywam odcinek, były bardzo, były koszmarne problemy ze wyszukiwarką. E, zobaczmy szybko. No właśnie, taki error wyskakuje. On wyskakiwał już wczoraj. Nie wiem, czy to po tych przygotowaniach, e, do otwarcia serwerów, które były przedwczoraj bodajże. Mm, przygotowywania do otwarcia serwerów dla Europy. I od tego czasu się psuje, nie można wyszukiwać, bądź jeśli już się uda wyszukać, to e, maksimum. Jeśli się uda wyszukać, właśnie widzimy, się uda, udało. Em, niezłe tempo, pójdziemy w niego. To po dwóch bądź trzech stronach powinno zaraz nas wyrzucić. Um, nie. No teraz może akurat nas nie wyrzuca. Ale nie umiałem stadionu wyszukać. Tak więc, jak widzicie, na przykład taki sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery overall, overall, em, dwieście kup teraz. W tego być może bym nie szedł, gdyż takie jest średnie staty ma. No ale kupując za dwieście, y, sprzedając za pięćset mamy, y, prawie trzysta zarobku. Na przykład ten sto pięćdziesiąt licytujemy. Przeważnie takie aukcje wygrywam. O, o właśnie, właśnie kikło. A więc mam nadzieję, że szybko to naprawią. Mm, tu miał wejść.
osiemdziesiąt dwa tempo, ja go chcę. O, już siedemset, okej. siedemset? Nie. Myślałem. Okej, trzysta. Um, co jeszcze miałem powiedzieć? Zadania menedżera, o których wspominałem w pierwszym odcinku. Mm, gdy wszystkie się już jest, yy, uda zrobić, mm, tych dwanaście tutaj, które mamy, mm, dostałem paczkę i kolega już mi powiedział, że na razie nie ma nowych wyzwań. Em, możliwe, że będzie to update'owane tak samo jak, jak Team of the Week, czyli raz na tydzień możliwe, że będą takie wyzwania. Em, tak więc ja chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć. Team of the Week w tym tygodniu jest dość słaby, jedyne co to można się Toni Kroosem zainteresować, Fellaini. Mm, może ty, Rodriguez. Nic ciekawego, w zeszłym tygodniu były lepsze karty. Tak, w mojej karierze zdobyłem d-, e, tylko jedną, jeden Team of the Week. Hmm. Więc nie mogę się wypowiadać. Okej, em, ja zagram sobie s-, sezon, sezony pojedynków. E, jak widzicie, tutaj porażka zero pięć, zero pięć. Em, wczoraj w-, nagrywałem właśnie, gdy przegrywałem zero pięć. Em, miałem bardzo fajny materiał z gry, z rozgry-, z rozgrywki, no ale niestety n-, nie chcę, nie chciałem dodawać mater-, nie chciałem dodawać komentarza po meczu, gdyż, e, no nie będzie tych emocji i, i nieprzewidywalności. En, tak więc ja nagram nowy. Hmm. Noga plus pięć. Mamy jakiegoś innego. To jest lewy, lewy. Nie. Dobra, trudno. Leczymy go. Okej, dobra. Fitness. Fitness sześćdziesiąt. Ja się tylko kupię. To ja zatrzymię i wrócę, jak, y, już kupię fitness. Okej, um, kupiłem. Niestety cena nie była zbyt wys-, y, zbyt niska. E, trzy tysiące musiałem wydać. No cóż, cóż zrobić. Dobra, tak więc ja pokażę, e, rozgrywkę. Mm, podczas meczu będę komentował, e, tak więc nie wszystkie komentarze mogą być, e, mogą mieć sens. Też będę musiał się trochę skupić też na grze. Ok. Włączamy taktyki i zaczynamy.
Tutaj od razu y, wspomnę o tym, że nie mam komentarza. Y, nie tylko ja nie mam, y, wielu ludzi nie ma i, i to nie wiem, to chyba wydaje mi się, że to będzie wina Origina, który po prostu nie ściągnął plików komentarza, a gdy się już takie ściągnęło z sieci e, i wrzuciło do gry, niby są, niby pisze, że niby pisze, że jest y, komentarz, no ale jak słyszycie, e, go nie ma. Problem, problem jest już y, E A znany. Na forum oficjalnym napisali, że pracują nad fixem. Mm, tak więc miło to słyszeć. Mam nadzieję, że to szybko naprawią. Gra bez tego no trochę, trochę jest nudna. E, brakuje trochę szpar-, e, Szpakowskiego. Drugie co to jeszcze, y, oprócz tego co nagrywałem wczoraj bez mikrofonu, e, chciałem też nagrać, a to było jeszcze wcześniej, chciałem też nagrać e, zwykły materiał z gry, e, ale n-, bez koment-, bez mnie komentującego i okazało się, że jednak to będzie zbyt nudne. E, brak mojego komentarza, jeszcze komentarza z gry, po prostu no, no, no nie podobało mi się to w ogóle, więc nagranie skasowałem. Mm, też nie było na co patrzeć, porażka pięć zero. Okej. Dwa razy przegrałem już pięć zero, raz tam wygrałem dziewięć zero, to było ze składem całym brązowym. E, a te po pięć przegrałem ze złotymi kolesiami, duża chemia. I tutaj, ż-, tutaj wydaje mi się, że w trzynastce, e, nie ma balansu. Mo-, nie wiem, tak mi się wydaje, to było dość widoczne w dwunastce, że drużyny, które były słabsze, po prostu, yy, można było nimi pokonać dużo lepszą drużynę, e, z tego względu, że ta drużyna lepsza, yy, pogarszały im się statystyki, tak mi się przynajmniej wydaje. E, o, tak mi się wydaje. Tutaj tak jakby tego nie było, bądź jest bardzo, e, obniżone. Em, no i to chyba tyle. Nie wiem, E A chyba nie pisało o tym, że takie coś jest, ale i tak wszyscy się na to skarżyli.
Em, jeśli chodzi o same odczucia z, z, płynące z rozgrywki, wy-, mogę to skomentować tak, że wydaje mi się, e, jakoby, jak, jakbym grał w nie tą, nie w tą grę. E, postęp, jaki został z-, zrobiony, tak jakby, ym, jak na FIFA, to, to, to nie, ym, jakby to powiedzieć, em, postęp jak na rok jest dość duży. Często właśnie w FIFA, e, mało poprawiali, bądź nie były to jakieś istotne zmiany. Tutaj, e, sam gameplay, e, dość różni się, różni się bardzo. E, na pewno First Touch Control macza w tym palce, e, który wprowadza dużo, e, nieprzewidywalności, mm, bo nie, nie widzę, żeby to było zbytnio oskryptowane. E, piłkarze losowo przyjmują piłkę, jedni lepiej, drudzy gorzej. E, no i tym właśnie sposobem można, można mijać łatwo, e, przeciwników. Mm, kolejne zmiany to, em, fizyka piłki też wydaje się trochę inna, e, albo przy aucie. E, pamiętacie, jak to, jak to zawodnicy, e, biegli po piłkę za linią, za linię i mm, czasami, bo nie zawsze, e, udawało im się wrócić z tą piłką i po prostu szybko zaczynali. Tutaj jest to poprawione, e, cze-, dużo częściej zawodnicy wracają z tą piłką, bądź, e, fatygują się, żeby po nią po, po, e, pobiec. Em, a gdy jest, jest trochę daleko od nich, em, inny zawodnik może mu ją podać, e, co też fajny, fajna poprawka. Tak samo jest ze szybkimi rzutami wolnymi, też piłkarz inny może podać temu, co ma wykonać. Widzicie, zdobyłem gola, e, może późno trochę to komentuję. E, oczywiście przez, cze-, przez błąd, który popełnia dość duża ilość osób. E, mianowicie jest to podanie do najbliższego zawodnika, czy to ręką, czy to z, e, z wybicia. Bardzo łatwo się gola na tym zdobywa. No, albo właśnie takie podania. Raz pamiętam, grałem z kolesiem, e, który stracił jednego gola, e, właśnie przez podanie do najbliższego. E, nic się z tego nie nauczył, zrobił tak drugi raz, stracił drugiego gola i dalej tak kontynuował, tak, e, dalej podawał do pierwszego. E, no nie wiem, jaka była w tym filozofia.
Ale no nie róbcie tak, to, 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 to jest łatwe do przewidzenia. Mm, powiem, że razem z kolegą mamy zamiar otworzyć nowy kanał na YouTubie. Będzie to kanał z materiałami z fify i dwunastki i trzynastki. Mm, za, nie wiem, tydzień, dwa, albo może y, kiedy komuś się zachce to zrobić. Mm, wrzucimy chyba dość obszerny materiał ze failów z FIFA dwunastki. Chyba parę z trzynastki też będzie. E, no. Nie wiem, kiedy to będzie. Miało być już, ale, ale jeszcze nie zostało to zaczęte. Um, a bugów z FIFA dwunastki jest masa. E, mogę zapewnić, że widzieliśmy dość, wydaje mi się, większość e, tych bugów, które e, istnieją w grze, a jest ich naprawdę sporo. E, błędy ze z silnikiem, e, błędy przy taktykach na rzut rożny, e, błędy przy taktykach na rzut wolny, e, nie wiem, jakieś dziwne sytuacje, wszystko. Jest tego tyle, że nie da się tego opisać. E, najlepiej to będzie trzeba zobaczyć. Mm, możliwe, że... Znaczy prawdopodobnie będą także wrzucane całe mecze bądź skróty, skróty z najlepszymi powtórkami, komentarzami. Tutaj właśnie mogliście zaobserwować, y, że można dołączać ludzi do muru. Em, można ich tam napchać ile się chce, jeśli się zdąży. Jeśli chodzi o, o te zaawansowane rzuty wolne, można przyzwać, cz-, przyzwać dwóch y, zawodników, tak więc będzie ich trzech przy piłce. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak się nimi operuje, jak się nimi steruje. Jedyne, co mi się udało, to podać trzecim zawodnikiem do kogoś z pola karnego, ale ja tak nie chciałem. E, nie wiem, jeszcze nie nauczyłem się, jak, jak nimi sterować. Wiem, że jeden mógł podrzucić piłkę drugiemu, ten zatrzymał, czy podał do trzeciego, tamten strzelił. Różne kombinacje, nie wiem, jak to się robi. Um, tak więc jeśli macie jakiś tutorial albo coś, to podajcie. Ach.
Także chciałem powiedzieć, e, że nie wrzucam, bądź nie wrzucałem e, zbyt często teraz, teraz filmików, e, gdyż mam remont w domu, się, e, w moim pokoju e, i nie miałem zbytnio czasu. Więc ciężko mi nagrywać też e, jakieś filmiki z gier wyścigowych. Miało, by, miało być więcej ze Project Cars, ale e, obecnie siedzę na łóżku, gdyż biurko jest nie w tym miejscu. Nie mam krzesła. A na łóżku trochę ciężko się gra w, w jakiekolwiek gry yy, zręcznościowe, gdyż no, łóżko jest miękkie. Krzesło było twarde i było lepsze. <laughs> Ale jeśli macie jakieś, yy, jakieś prośby, yy, na przykład jakaś gra, jakiś wyścig na konkretnej trasie, konkretne auto czy coś, yy, to postaram się wrzucić najszybciej jak się da. Tak więc yy, śmiało pytajcie. A. Nie wiem, czy będą z fify poradniki takie konkretne, jeśli chodzi o handel. E, uważam, że nie jestem w tym zbyt dobry, więc nie wiem, czy jest sens właśnie udostępniać takie filmiki i potem ludzi wprowadzać w błąd. E, w FIFA dwanaście zacząłem handlować, ale dość szybko zakończyło się to moją wizytą na Allegro i po prostu kupieniem paczki e, coinów za pieniądze. Aj. Na podstawowym stadionie, nie wiem, czy każdy ma ten sam. Mm, na tym, na którym ja gram, on się chyba nazywa Aloha, przepraszam, Aloha Park. E, nie wiem, jak beta testerzy, czy ktokolwiek to testował, jeśli ktoś testował. Nie wiem, jak oni tego nie zauważyli, ale te barierki z, reklama, z reklamami przy, yy, przy mojej bramce, właściwie przy bramce przeciwnika także, yy, piłka przez nie przenika. Nie wiem jak, ja nie wiem jak to umkło uwadze. O, no. Na innych stadionach jest ok, nie wiem, yy, nie wiem, czy na wszystkich jest ok. Przynajmniej na tych, które, na których grałem.
Zbliżamy się do końca spotkania, jest jeden zero. Może w końcu będzie jakiś wygrany mecz. Jeśli też właśnie macie jakieś prośby yy, co do Fify, też mówcie. Z chęcią zrobię jakikolwiek filmik, o, yy, jak cokolwiek chcecie. Więc pisać w komentarzach, czy tam prywatna wiadomość. Yy, powinno się pojawić. Yy, filmik, jeśli jakaś prośba będzie, powinien się pojawić w ciągu dwóch dni, jednego dnia. No dobra, może jednak nie będzie zwycięstwa, ale postaram się. Wierzcie we mnie. Też można szybko, yy, jak to powiedzieć, yy, omijać yy, filmiki, bądź yy, jakieś sytuacje, rzuty wolne i tak dalej. Yy, na nie trzeba na powtórkę czekać. Można, zanim, zanim powtórka się włączy, można już to ominąć. Bardzo fajnie, yy, bardzo fajna opcja. Mm, naprawdę ułatwia to rozgrywkę. Szybciej, szyb, wszystko szybciej się dzieje. Oj. Też bardzo fajnie, że, że yy, są, są te sezony pojedynków osobno w fucie. No, jak ja nie lubię, jak ktoś do góry podaje. Fajnie, że są te pojedynki, sezony pojedynków w fucie, a nie zwykłe rozgrywki, które nic oprócz pieniędzy nie dawały. Teraz przynajmniej jest o co powalczyć. Są też bonusy oczywiście. Właśnie za, te, za awans, utrzymanie czy mistrzostwo. Hmm. Dobra, ten mecz przegrałem. Nie wiem, czy nie zaliczę spadku. Już w czwartej lidze. Też próbowałem pograć we minigierki, ale uprzedz-, uprzedzam, że to nie jest dla ludzi o słabych nerwach. Ja już prawie rzucałem padem, <laughs> próbując pobić kolegę, który był, który był zwyczajnie lepszy.
E, wygraliśmy tego. Fajne tempo. Jest napastnik chyba. Napastnik? Tak. Um, a więc nie wiem, czy ja będę jakie, no, ja jakieś wrzucę ze minigierek, ale nie wiem, czy będzie to jakie, czy będą to jakieś obszerne materiały. E, ja się dość szybko denerwuję. Mm. Tak więc to chyba wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Em, dzisiaj postaram się wrzucić jeszcze więcej. Tak więc dziękuję za oglądanie i zakończę sobie dzisiaj ten odcinek e, z e, takim oto zdaniem. Like, comment and subscribe. O, dziękuję, na razie.